Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim pierwszym, takim bardziej poradniku na moim kanale, czyli jak pobrać G T A San Andreas. Wchodzimy w link podany w opisie. I teraz tak, mam tutaj takie paczkę G T A San Andreas kropka rar użytkownika Jendrus różne do gier. Tego nie pobieramy, tym się w ogóle nie interesujemy. I od góry jest też druga paczka G T A San Andreas kropka rar użytkownika Czarne trzy. I tą paczkę właśnie należy pobrać, klikając na nią i klikając pobierz cały plik. Następnie pobierz plik za darmo z limitem prędkości. I pobierając plik, akceptuję regulamin serwisu pięć Fantastic. Ok, zaznaczmy to i kliknijmy, kliknijmy rozpocznij pobieranie. Ok, jak widać, plik tutaj się zaczyna pobierać, tylko niestety pisze sześć pięć godzin i jest to naprawdę duży ogrom czasu, dlatego naprawdę <clears throat> proponuję wam, jeżeli macie tak wolny internet jak ja, zostawić włączony komputer po nocach i wam się po nocach po prostu pobierze. No więc ja sobie anuluję i to by było na tyle. I jeżeli filmik okazał się przydatny lub podobał się lub chcesz tego więcej, no to zapraszam do subskrypcji i lajkowania filmu.